Pytaliście? Przychodzimy z odpowiedzią. Jaki silnik i moc? HONGQI H S trzy dostępny jest w dwóch wariantach silnikowych. Benzynowe jeden pięć o mocy stu pięćdziesięciu sześciu koni z napędem na przednią oś oraz benzynowe dwa zero o mocy dwustu czterdziestu pięciu koni z napędem na cztery koła. No okej, a jak z serwisem? Jest jakiś w Polsce, czy trzeba wysyłać auto do Chin w kontenerze? Dealer HONGQI Auto Premium Rzeszów jest zarówno salonem, jak i serwisem HONGQI, dlatego wszystkie ewentualne naprawy wykonamy u nas na miejscu w warsztacie. Czy występują cztery na cztery? Tak, HONGQI H S trzy występuje w wariancie cztery na cztery w przypadku silnika benzynowego o mocy dwustu czterdziestu pięciu koni. Ile gwarancji jest na ten pojazd? Samochody HONGQI posiadają gwarancję pięcioletnią. No a co tu jest premium, jeżeli A. System jest po angielsku, B. Nawigacja to twój telefon, może gwarancja z gwarantowanym samochodem zastępczym w przypadku naprawy, czy co? Każdy samochód HONGQI sprzedany przez nas dostanie na początku roku aktualizację, gdzie pojawi się menu w języku polskim. Dodatkowo już teraz każdy pojazd HONGQI posiada Apple CarPlay, dzięki któremu możemy wyświetlać nawigację na ekranie centralnym. Ile to pali? Producent podaje spalanie na poziomie sześć i osiem dziesiątych litra na sto kilometrów. Jeżeli nurtują Was jeszcze jakieś pytania, zapraszamy do kontaktu pod ten numer.